dziesięć wskazówek na to, jak być lepszym korepetytorem. Zaczniemy od wskazówki dziesiątej, a potem będziemy przechodzić sobie po kolei aż do tej pierwszej, czyli tej najważniejszej wskazówki. Wskazówka numer dziesięć. Dbaj o dobry kontakt z rodzicami. I oczywiście nie mam tu na myśli Twoich rodziców, tylko rodziców Twojego ucznia. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że tacy rodzice mają ogromny wpływ na swoje dziecko, szczególnie podczas trwania takiej korepetycji. Czasami jest tak, hmm, mogę nawet powiedzieć, że przeważnie jest tak, że dzieci, które są wysyłane, to sam ten czasownik sugeruje, co się dzieje, na korepetycję, już wskazuje na to, że raczej nie są tutaj z własnej woli. Więc jeżeli rodzice będą jeszcze do, dokładać jakoś oliwy do ognia, albo będą wymagać nie wiadomo czego od tych korepetycji, to znaczy, że po prostu, no niestety, ale trzeba raczej dawać nogę. Jeżeli wyczujecie, że rodzice są w porządku, bo też są tacy rodzice oczywiście, to nie ma problemu, możecie kontynuować sobie te zajęcia. Są też tacy rodzice, <laughs> którzy kompletnie nie interesują się progresem swojego dziecka, czy w ogóle to dziecko chodzi fizycznie na te korepetycje, co ono tam robi. Wykładają pieniądze i ich nic nie obchodzi. Czy to tobie pasuje, to już jest kwestia indywidualna. Krok dziewiąty. Postaw na interaktywne zadania. Czyli nie robimy symulacji wykładów na uczelni, gdzie wykładowca mówi swoje, a uczniowie mają go i tak gdzieś, tylko angażuj swojego ucznia jak najbardziej. Takimi właśnie zadaniami, które będą wymagały od niego jakiegoś wysiłku intelektualnego, a nie, że po prostu będzie to kazanie, z którego i tak nic nie osiągnie. Jeżeli zlecisz mu takie zadanie zaraz na początku zajęć, to będziesz też miał lepsze patrzenie na jego umiejętności, na to, co trzeba poprawić i jak w ogóle poprowadzić dalszy ciąg zajęć. Wskazówka numer osiem. Kontroluj progres swoich uczniów. Tylko musisz wiedzieć, że sam progres to nie wszystko. Czasami uczeń może mieć gorszy dzień, albo właśnie pokłócić się z rodzicami, albo po prostu stać lewą nogą z łóżka i coś, co już widziałeś, że łapał wcześniej bardzo dobrze i bardzo dobrze też pamiętał, teraz możesz mieć uczucie, jakbyście zaczynali to od nowa, jakby w ogóle wszystko się wyzerowało. Więc spokojnie, nie przejmuj się tym, ale jednocześnie też musisz o tym pamiętać, żeby kontrolować ten progres, tak żeby odpowiednio dobierać zadania i kolejną tematykę do nauki swoim uczniem. Dzięki temu on też będzie coraz szybciej progresował, a ty nie będziesz się frustrował, że stoicie w miejscu albo musicie się ciągle cofać. Wskazówka numer siedem. Holistyczne podejście. Korepetycje to nie tylko zadania, nauka danego zagadnienia. Naucz swojego ucznia, jak powinien sobie radzić ze stresem. Jeżeli oczywiście się stresuje, a są tacy uczniowie, że nawet idąc na płatne korepetycje, potrafią być bardzo zestresowani. Pokaż mu, że to nie jest za karę, że nawet jeśli rodzice go fizycznie zmuszają, to i tak może być to czas pełen zabawy i że jednak te lekcje będą wartościowe dla niego, że wyciągnie bardzo dużo z tego. Więc pokaż mu to i zasygnalizuj bardzo dosadnie. Daj mu wskazówki, jak się nie wypalić, czyli na przykład w jaki sposób ma pracować, może jakaś technika Pomodoro, jakie ma robić przerwy w trakcie nauki, co ma robić na tych przerwach i tak dalej.
Wskazówka numer sześć. Rób notatki. Notatki, notatki, jeszcze raz notatki. To Ci pomoże do właśnie też trakowania tego progresu, ale nie tylko. Ponieważ uwierz mi, nawet jeśli lubisz jakichś uczniów albo masz super fajną pamięć, to kiedy pojawi się, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści takich uczniów, nie ma szans zaczniesz się gubić. Dlatego sporządzaj notatki, spisuj ich oceny, spisuj tematy, na których ostatnio skończyłeś, skończyłaś, które chcesz na kolejnych zajęciach zacząć. Spisz też notatki, jak sobie radził, z czym sobie nie poradził, jakie ma potrzeby na przyszłe lekcje. Bez takiej dokumentacji nie ma szans, żebyś dał radę, szczególnie przy większej liczbie uczniów. Wskazówka numer pięć. Dziel się swoimi osobistymi doświadczeniami. Wspominaj swoje lata szkolne, wspominaj to, że kiedyś też tak samo chodziłeś na korepetycje jak on czy ona. Oczywiście mówię, ile to dało, albo nie dało, <laughs> jeżeli chcesz troszkę rozluźnić atmosferę, ponieważ ten krok tutaj ma na celu przede wszystkim zbudowania takiej relacji zaufania. Tak, przede wszystkim, żeby ten uczeń twój mógł tobie zaufać, bo im większa ta relacja, tym większy progres oraz satysfakcja dla ucznia. Wskazówka numer cztery. Stawiaj zadania domowe. Teraz powiecie, Kacper, kurczę, przecież zadań domowych już nie ma, zakazali ich. Chyba tak, z tego co kojarzę, to kilka przedmiotów zakazali, ale ogólnie chyba są te zadania domowe w niektórych przedmiotach. Tak czy inaczej, to jest tak samo jak z chodzeniem na rehabilitację. Rehabilitant powie Wam, że jeżeli będziecie chodzili tylko i wyłącznie na tą godzinę i nic innego w domu nie będziecie robić, no to tak naprawdę ta rehabilitacja sama w sobie nie będzie skuteczna ani efektywna. Dlatego przede wszystkim ta praca w domu jest tutaj bardzo kluczowa. Przypominaj o tym, podkreślaj wagę pracy domowej i też odpowiednio ją składaj, twórz, tak aby jednak uczeń nie blokował się i wypełniał tą pracę domową jak po powrocie do domu. Wskazówka numer trzy. Pytaj, czy się podobało. Czyli feedback, po prostu feedback. Co możesz zmienić? Czego nie powinno być według ucznia? Co powinno być według ucznia, a nie było? Gdzie czuł się gorzej? Gdzie czuł się lepiej? Gdzie był bardziej pewny siebie? Im więcej feedbacku od niego zdobędziesz, tym lepiej nie tylko dla niego, ale też dla twoich przyszłych uczniów. Będziesz mógł ulepszyć swoje zajęcia na podstawie żywego organizmu. Coś, czego no, tysiące godzin kursów, czy nawet oglądania takich filmów na YouTube, jakie teraz nagrywam dla Was, no tutaj Wam nie da. Wskazówka numer dwa. Ustal oczekiwania. Wspólne oczekiwania, wzajemne oczekiwania, czyli czego Ty możesz się spodziewać po tym uczniu i czego on się może spodziewać po, po Tobie. Czyli jest to takie rozgraniczenie w celu, aby uniknąć jakiegoś rozczarowania tymi zajęciami. Lepiej zrobić to zaraz na pierwszych zajęciach. Stawiasz wymagania, on stawia gdzieś swoje wymagania, oczekiwania i znajdujecie złoty środek. Pamiętaj, że jeżeli masz jakieś doświadczenie z bycia nauczycielem w szkole państwowej, no to tutaj akurat niestety nie jest szkoła państwowa, tylko prywatne zajęcia, za które gdzieś uczeń płaci, więc też podejście tutaj na pewno ucznia będzie inne. Rodzica wydaje mi się, że przeważnie też. I wskazówka ostatnia, ale pierwsza, czyli wskazówka numer jeden. Wiedz, że nic nie wiesz.
Nigdy nie będziesz stuprocentowo idealnym korepetytorem. Uczeń też nie będzie nigdy stuprocentowo idealnym uczniem. Jest jakiś motyw perfekcji, do którego trzeba dążyć i te wszystkie wskazówki implementować, ale spokojnie. Tak naprawdę to wszystko wyjdzie w praniu. Im więcej zajęć przerobisz ze swoimi uczniami, tym będziesz mądrzejszy i będziesz mógł ulepszać swoje procesy. Początki oczywiście są najgorsze, dlatego nie zniechęcaj się, nie poddawaj. Wejdź na nasz kanał Marketing Korepetytora i obczaj nasze filmiki, gdzie mówimy masę, masę przydatnych rzeczy, porad, typ, tipów, wskazówek i tak dalej. Daj znać w komentarzu, jaka według Ciebie wskazówka jest najistotniejsza. I zobacz film, który pojawi się gdzieś tutaj, gdzie opowiadam o najnowszym interfejsie w Opus Clip, który na pewno przyda Ci się do prowadzenia fajniejszych lekcji. Cześć!